Jasne ubrania straciły swój blask? Nowa, innowacyjna technologia Perwoll odnawia je już po 10 praniach. Nowy Perwoll przywraca życie Twoim jasnym ubraniom. Nowe? Nie. Wyprane w Perwollu.
Mam plan! Złote misie Haribo!
Czuję jabłko!
I truskawkę! Z prezydowaty! Miamciu, kocham tę robotę.
Radości dla dzieci i dorosłych.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ codziennego nawadniania z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Orial Aqua Plus wspomaga wchłanianie wody, a codzienne nawadnianie inspiruje Cię do dzielenia się pełnią życia z całym światem. Bo kiedy jesteś pozytywnie nawodniony, pozytywnie odbierasz każdy dzień. Codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus pozytywnie wpływa. Szukaj w aptekach.